Klub jest zadłużony na setki tysięcy złotych, że wynajem boisk jest niepopłacony, że sprzęt sportowy, który był brany z jakiejś tam firmy, widnieje dług na około sto tysięcy złotych. Drużyna przez brak płatności opóźniła wyjście na mecz. Prezes się zdenerwował i sam się usunął z grupy, na której przebywał razem z zawodnikami.
Słyszałem, że padły takie słowa, że, że drużyna wbiła mu nóż w plecy.
Tak, że drużyna wbiła mu nóż w plecy, chce zabrać syna, który do tej pory był nacisk dość mocny, żeby syn występował w pierwszym składzie, no bo wiadomo, że taki, taki też miał prezes zamysł prowadzenia tego zespołu, chyba też, żeby troszkę podpromować tutaj swojego syna.
Co ciekawe, odkąd syn przestał grać w pierwszym składzie, drużyna zaczęła wygrywać.
No, także trener też się tutaj po, po, postawił. Każdy mówi tam nieoficjalnie, że jest bardzo, są bardzo dużo zaległości i że tak naprawdę klub czeka tylko na pieniądze, które mają wpłynąć w postaci stu pięćdziesięciu tysięcy ze starostwa. No i tak naprawdę chyba to jest takie ograniczanie strat, długów i wydaje mi się, że to tak długo nie będzie, nie będzie mogło istnieć. Rozmawiając z przedstawicielami klubu, i to nie jest jakaś rzecz wyssana ode mnie z palca, no to każdy mówi, że klub jest zadłużony na setki tysięcy złotych, że wynajem boisk jest niepopłacony, że sprzęt sportowy, który był brany z jakiejś tam firmy, widnieje dług na około sto tysięcy złotych, że restauracje są niepopłacone, w których jedli obiady, że transporty, którym jeżdżą na mecz, tak samo są do tej pory nieopłacane, tylko jest ten termin płatności cały czas przesuwany. No i najciekawsze w tym wszystkim jest to, że jak to się często w polskiej piłce i w ogóle w naszym narodzie dzieje, że im jest trudniej, tym w drużynie jest lepiej, bo <laughs> zespół ma niepłacone pięć miesięcy, a trzyma się w kupie, mają niezłą atmosferę i wygrywają pokaźnie mecze. I, i to jest taki paradoks, który panuje u nas w, w kraju, że im, im mamy ciężej, tym więcej dajemy z siebie.